Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem ze Switchem. Mam go w końcu w swoich rękach, wbiegłem, dosłownie od razu nagrywam. Zrobimy unboxing, podłączymy go do prądu, zobaczymy, z czym to się wszystko je. Zanim zaczniemy unboxing, jest Switch w wersji podstawowej, niestety nie było dostępnej wersji tej, której chciałem, czyli z Mario Kart, chociaż pewnie w tego Mario Karta bym za dużo nie grał. Mamy do tego kartę SD, <laughs> też była, to w zasadzie to jest MicroSD Express. Była tylko 256 GB, już nie było innych. No i kupiłem jeszcze sobie takiego hard case'a do podróżowania, taki dosyć cienki, prosty, najtańszy chyba jaki był, firmy GX Trust, więc zakładam, że muszę jej zaufać, tej firmie. I jak możemy się spodziewać, pokrowiec jest bardzo prosty, jest strasznie podobny do tych produktów dla Nintendo pierwszego. Ten rzep jest bardzo tandetny, ale biorąc pod uwagę cenę tego, to się nie dziwię. Powinien zdać egzamin w podróży w każdym razie. Kolejna rzecz, karta micro SD Express. Tutaj mamy ją odciąć. <laughs> To mi niewiele pomogło, że w tym miejscu odciąłem, szczerze mówiąc. Dlaczego to... Ja nie wiem, czy ja coś źle robię, czy te opakowania są po prostu takie głupie. Plastik w papierze. Zajmuje to strasznie dużo miejsca. Potem to trzeba jeszcze porozcinać. Bez sensu zupełnie. Naprawdę producenci nic lepszego nie jesteście w stanie wymyśleć? Spróbuj to rozebrać bez noża. A dobra, tu jest folia, przykrywa kolejną folię. Dobra, jest karta. Maciupka, 256 GB. Będzie musiała wystarczyć na początek. No i sam Switch. Ciepluteńki jeszcze, nowiusieńki. Jest. Oto i on. Mamy również dwa Joy-Cony. Te nowe, magnetyczne. Mamy papierki. Mamy kabel HDMI, dosyć krótki, ale wystarczy. Te dwa bajerki, żeby uczynić z Joy-Conów myszki. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to śpieszę wytłumaczyć. Otóż możemy sobie to zamontować na Joy-Conie w sposób taki chyba. I tak montujemy to na Joy-Conie i teraz normalnie możemy, tutaj jest czujnik, możemy z tego korzystać po prostu jak z myszki w pionie. Także tu jest przycisk, taka ciekawa rzecz, do niektórych gier tych nowych jest to używane. Nie spodziewam się, abym z tego korzystał za dużo.
Dobrze, i pod spodem mamy więcej akcesoriów, więc jest uchwyt, gdybyśmy chcieli nasze Joy-Cony podłączyć tutaj w ten sposób i korzystać z nich jak spada. Z mojego doświadczenia, dla moich rąk to jest bardzo niewygodne. Preferuję szersze rozwiązanie, więc nie przepadam za tym, ale możemy coś takiego zrobić. Tu mamy przyciski do zwolnienia z tyłu. Po prostu to przesuwamy i odczepiamy. Mamy kabel USB-C do USB-C oraz całkiem zgrabną ładowarkę, czarna, fajna, matowa i ma do 60 W w połączeniu z kablem USB-C. Będzie się zapewne spisywała wzorowo. No i na deser zostaje nowy dock, którego jeszcze nie widziałem. Zaokrąglone rogi ma w odróżnieniu od poprzedniego modelu. Jest dosyć tani, jeśli chodzi o takie pierwsze odczucia. Tu z tyłu zakładam, że się możemy jakoś dostać. Tak jest, tu możemy się dostać do środka i mamy wtedy właśnie port USB-C, mamy port HDMI oraz mamy również Ethernet, żeby się podłączyć bezpośrednio do naszego routera, jeżeli mamy taką możliwość oczywiście, i kabel w pobliżu. Kabel HDMI według specyfikacji to jest kabel typu Ultra i jest Ultra High Speed, czyli powinien wspierać 4K prawidłowo. Przypominam, że konsola wspiera 4K. Dwa złącza, nic szczególnego, opisane od spodu Nintendo, mniej więcej 1,5 metra długości. Zobaczymy, czy mi wystarczy. Powinien sięgnąć. Będę musiał zanurkować za telewizor i podmienić stary kabel, który mój niestety wspiera tylko 1080p. Także nowy kabel obowiązkowo i miło, że jest w zestawie. W końcu niemało za tą konsolę płacimy. Pod nowym uchwytem, tym z tyłu, tym stojakiem, jest miejsce na ten slot na kartę. Od razu ją zamontuję. To jest całkiem wygodne, widzę. No i Joy-Cony się oczywiście wpinają magnetycznie i za pomocą tych przełączników tutaj możemy je w bardzo prosty sposób wypiąć. Te przełączniki, one tylko i wyłącznie wypychają tutaj taki bolec ze środka. Ten bolec powoduje, że po prostu rozszczepiamy w prosty sposób magnesy. Teoretycznie można na siłę oderwać, ale szkoda. Tutaj są takie wystające piny i niestety te piny prawdopodobnie można połamać. One ponoć są lekko ruchliwe, aby zapobiec wyłamaniu, ale jestem przekonany, że ktoś da sobie radę z tym, więc no ostrożnie. Zanim cokolwiek innego jeszcze zrobimy, chcę zobaczyć, jak on się tu wpina i jak się trzyma wygodnie. O, dosyć łatwo. Lata. Nie jest sztywno trzymany.
Być może dzięki temu nie porysujemy naszego ekranu, który to była zmora poprzednich Switchy i już widzę, że jest fabryczny ochraniacz ekranu. Nie zobaczycie tego tutaj na wideo, delikatnie to widać pod światło, bardzo delikatnie na rogu. Nie planuję korzystać z alternatywnych rozwiązań, skoro fabryka takowego dostarcza. Jest napisane, aby go nie usuwać, czyli żeby go zostawić na ekranie. Na górze mamy tutaj włącznik, głośność USB-C jedno, na dole jest USB-C drugie, więc możemy się w tym momencie na przykład podłączyć tą akcesoryjną kamerkę i tu mamy nasz slot na kartridże. Zacznijmy od włączenia całości. A do wszystkiego podłączę się za sekundkę, w międzyczasie podpowiem jeszcze tylko, jeśli chodzi o CPU, w tym mamy ARM Cortexa A78C ośmiordzeniowego. Mamy Nvidia Ampere, która ma 1536 rdzeni typu CUDA, ma 3 teraflopsy i wspiera od 10 do 20 GHz na sekundę. Jeśli chodzi o ray tracing, wspiera również DLSS 1, 2 i 3, X oraz DLAA. 12 GB pamięci typu LPDDR5X. 300 GB są zarezerwowane dla systemu, czyli w sumie mamy tylko 9 GB. Pytanie, czy to nie będzie dużym ograniczeniem. 256 GB pamięci flash wewnętrznej typu UFS, więc tej szybszej. I mamy właśnie wspomniane microSD Express. Karty wspierane są do 2 TB. Ja mam 256, więc będzie mało. No i najważniejsze, ekran. Mamy 7,9 cala, to jest LCD, to nie jest OLED. Ma rozdzielczość 1080p, więc dużo wyższą niż była. HDR10 wspiera zmienną rozdzielczość VRR do 120 Hz, to jest mega. Wolę VRR 120 Hz w tym ekranie niż OLED. Jak będzie OLED, który będzie miał 120 Hz, to będę wolał jego. Oczywiście, jeżeli podłączymy do telewizora, jest wsparcie dla 4K maksymalnie 60 lub 120 przy 1440p, czyli 2K. A teraz idę całość skonfigurować, podłączyć się do internetu itp. Zaraz wracam. Dobrze, jestem już z powrotem. Już spędziłem trochę czasu ze Switchem podłączonym głównie do telewizora, czyli w 4K. Jest fajnie, <laughs> powiem tak, jest bardzo fajnie. Zrobiłem już jeden błąd, bardzo duży błąd, od razu wam go pokażę. Mianowicie, jeśli macie niektóre gry, to będzie zależało. Dotyczy to na przykład Legend of Zelda, Breath of the Wild i Tears of the Kingdom. No więc tak, będzie to najprościej tu dotrzeć przez highlight, jak wejdziecie na główną stronę, to zejdziecie w dół i macie coś takiego jak The Legend of Zelda Breath of the Wild Upgrade Pack, to jest takim małym tekstem napisane. I tu również, ja już jeden z nich kupiłem, jak widzicie, 40 zł kosztuje, 9,99 jeśli chodzi o USD.
Ten upgrade pack daje nam lepszy klatkaż, ładniejszą grafikę, wsparcie dla HDR, wszystkie rzeczy, które chcemy. Więc ja jeszcze nie skończyłem ani Breath of the Wild, ani Tears of the Kingdom, więc dla mnie to jest obowiązkowa rzecz. Natomiast jeśli macie Nintendo Switch Online, ja mam, jest w dwóch wersjach, standardowe 80 zł albo ten droższy na 12 miesięcy za 103 zł w tej chwili w promocji dla rodzin za 223. I zmienicie sobie na to, to będziecie mogli mieć to za darmo. Te upgrade'y są za darmo. Ja płacę sobie 8 dyszek, mogę dopłacić różnicę 23 zł 85 groszy i mogę mieć obie te rzeczy za free. Ja niestety nie mam tych expansion packs, mam zwykłe online, więc kupiłem to, ale gdybym sobie to rozszerzył, to w tym momencie miałbym taniej. Tak czy inaczej, ze względu na to, że jestem głupi, nie będę w tej chwili robił tamtego, to pokażę wam, że tutaj wchodzimy w upgrade pack. Jeżeli mamy właśnie ten expansion, nie płacimy za to, a tak to po prostu płacimy kartą kredytową i zgadzamy się, purchase, kupujemy to i to się nam instaluje razem z grą, więc mamy w tym momencie zainstalowane już, jako wirtualną kartę dodało się i się w tej chwili będzie instalował ten właśnie update, którego polecam. Teraz tak, sporo czasu spędziłem w tej gierce. To jest ta gierka, która uczy nas, czym jest Switch, czyli mamy tutaj, możemy się zoomować, to mamy taki wygląd Switcha, jak widzicie, i możemy się tutaj szwendać po różnych rejonach i po prostu poznawać, co jest za co odpowiedzialne. Jak tu odwrócę sobie świat, to widzicie, tu jest przycisk SL i na przykład dowiedziałem się stąd, że jak tutaj podejdziemy do tego przycisku, to jest Sync button. Więc jeżeli sobie odczepię ten Joy-Con tutaj, to jest przycisk Sync, czego nie wiedziałem, bo oczywiście nie przeczytałem instrukcji, natomiast mam grę, która to tłumaczy. Jak zauważycie, jak się przypina i odpina kontroler, to się taka fajna animacja pojawia, żebyśmy wiedzieli, z której strony się pojawił, jaki to jest kolor. I tutaj sobie zwiedzamy. Ja na razie zwiedziłem sobie jednego Joy-Cona, tego niebieskiego, i lecimy w tej chwili w koło i sobie dojdziemy tutaj do drugiej strony. Dobra, pierwsze wrażenia. Ekran jest bardzo dobry, nie mam żadnych zastrzeżeń. Podłączony do telewizora, stojący w doku w zamkniętej przestrzeni. Dzisiaj jest dosyć gorąco na dworze, więc no, nic na to nie poradzę. Grałem w tą grę w 4K 60 i jak wyjąłem konsolę potem z doka, to słyszałem wentylator. Ja mam ją zamkniętą w szafce, niezbyt dużej pojemności, więc tam może się robić gorąco. Po wyjęciu jeszcze chwilę popracował wentylator, po chwili się wyłączył i przestał. Teraz jak już gram w ten sposób w rękach, że tak powiem, to mi się jeszcze ani razu nie włączył. Muszę powiedzieć, że płynność mnie zaskakuje. Testowałem kilka różnych gier, Zeldy jeszcze nie odpaliłem, no bo się instaluje nadal teraz ten upgrade pack.
Dobra, teraz tak. Ekran, jak widzicie w starym Switchu, lepiej wypełniał tą przestrzeń tutaj środkową. Tutaj mamy większe ramki. To oczywiście pozostawia Nintendo ścieżkę do tego, żeby zrobić upgrade w przyszłości, dać jeszcze większy ekran. Szkoda, że go od razu nie dali, skoro już poszli w LCD-ka. Sam LCD jest bardzo fajny. Co ciekawe, OLED ma lepsze kąty widzenia, to znaczy rzadko kiedy patrzymy się tak pod takim ekstremalnym kątem, ale jak go tak przechylimy bardzo mocno, to OLED ma lepsze kąty widzenia. Zaskoczyło mnie to, że rozmiar nowego Switcha mi przypadł do gustu. Ja nie mam jakoś specjalnie dużych rąk, mam L-ki, takie L-ki plus, może nie do końca XL-ki. I ten był zawsze dla mnie ciut za mały. Fajnie było, fajnie się go obsługiwało, ale był zawsze ciut za mały. Nowy jest lepszy, lepiej mi leży w rękach, jest mniejszy moim zdaniem, nie mam już niestety swojego Steam Decka pod ręką, żeby porównać, ale wydaje mi się, że jest ciut mniejszy od Steam Decka w sensie jak leży w rękach. Same Joy-Cony, tam były te uchwyty dużo grubsze. Leży w rękach bardzo dobrze, więc jeszcze raz. 120 Hz, mega, bardzo się cieszę. Jeżeli mam poświęcić OLED dla 120 Hz, wolę 120 Hz, wolę oczywiście mieć OLEDa w 120 Hz, pod warunkiem, że to nie będzie taki OLED, jaki jest w Steam Decku. W Steam Decku ten OLED przez PWM powodował, że mnie bolała głowa, niestety przez modulację. On był bardzo źle zestrojony pod tym względem. Switchowy OLED jest pod tym względem perfekcyjny, dla mnie nie mam żadnych problemów. LCD oczywiście nie ma tego problemu. Więc mam nadzieję, że wsadzą OLEDa z porządnie zrobionym PWM-em, a nie o takiej częstotliwości, jaki był w Steam Decku, bo ja tego nie potrafię niestety przetrawić, głowa mnie boli od razu i pod tym względem no, Steam Deck nie był przyjemnym doświadczeniem. Bardzo, bardzo mi się podoba to, jak odczepiamy w tej chwili Joy-Cony. Odczepianie Joy-Conów, szczególnie nie tyle może ze samego Switcha, tylko odczepianie ich potem z tych takich osłonek, które się zakładało, żeby na rękę mieć, było dla mnie udręką. W tej chwili ten magnetyczny system tutaj mocowania z tym przyciskiem jest banalnie prosty, możemy to zrobić w każdej chwili. Bardzo łatwo jest zdemontować je, gdy konsola jest w doku. To absolutnie w niczym wtedy nie przeszkadza, to jest bardzo wygodne, więc tutaj plus dla nich. Oczywiście do slotu tutaj załadowałem sobie Zeldę, jest już cartridge w środku, niestety dalej się instaluje. Wydajność wydaje się zdecydowanie wyższa. Nie są gry jeszcze zoptymalizowane z tego, co widziałem. Cyberpunk nie do końca jest tak, jakbyśmy chcieli, tak płynny. Tam jest zmienna rozdzielczość dynamiczna, zmienia się zależnie od potrzeb. Wiele innych rzeczy tutaj nie testowałem i no mówię, czekam w tej chwili na Zeldę, żeby mi się załadowała, bo to jest to, co chcę w końcu kontynuować i w końcu chcę skończyć. Jestem gdzieś mniej więcej w połowie i muszę w końcu się tym zająć. Czas pracy reklamują od 2 do 6,5 godziny. W ustawieniach systemowych możemy włączyć opcję przestań ładować około 90% i on w tym momencie nie będzie ładował do 100%, Ale będzie czasami ładował do tej stówki, żeby skalibrować baterię. Poza tym będzie trzymał go w rejonie 90 podczas ładowania. Także to jest fajne. Ja ogólnie rzecz biorąc przerzuciłem wszystkie dane. To jest bardzo prosta procedura. Wystarczy wejść do ustawień systemowych i na samym dole w systemie mamy nową opcję. Musicie update zrobić systemu. Tego w tej chwili już nie ma, bo to już zrobiłem, widzę. To już mi zniknęło. Nie, jest na samym dole. System Transfer to Nintendo Switch 2. I robimy ten transfer, logujemy się na obu urządzeniach, na nowym się musimy oczywiście zalogować. W tym momencie mamy sytuację taką, że on wszystkie dane przenosi i to muszę powiedzieć jest bardzo praktyczne, bo nie musiałem tego robić ręcznie, nie musiałem nigdzie się logować, telefonem zeskanowałem kod QR i to by było na tyle. Cała procedura zajęła może 10 minut ze wszystkim, max. Jedyne co potrzebujecie, pamiętajcie, obie konsole muszą być podłączone do prądu, nie pozwala pójść dalej. Sam stojak ogólnie jest mi zupełnie zbędny. Ten nowy stojak, no, zapowiada się świetnie, natomiast ja nie planuję z tego niego korzystać w żaden sposób. Może gdybym oglądał YouTube'a, coś takiego, to może wtedy by mi się przydał, ale tak to chyba niekoniecznie. Tak to nie potrzebuję, bo albo mam konsolę w rękach, albo stoi w doku. Nie grałem jeszcze w dwie osoby w nic, więc nie mam pojęcia, jak to jest praktyczne. Natomiast właśnie po raz pierwszy uruchamiam Zeldę w nowym formacie. To jest, przypominam, to jest stara gra dosyć. Ona została jedynie poprawiona, podbita rozdzielczość 120 Hz, HDR. Dobra, przepraszam, rozpraszam was grą. Jestem wstępnie bardzo zadowolony z konsoli. Jest szybsza, jest ładniejsza, grafika jest fajniejsza. Na razie jeszcze nie testowałem tych najnowszych, najnowszych gier. Na razie tylko te upgrade packi do Zeldy. Głośniki są bardzo fajne, głośno jest, wręcz za głośno, ściszyłem go. Muszę koniecznie Cyberpunka spróbować, natomiast na Cyberpunka muszę poczekać jeszcze, aż kilka łatek wyjdzie, bo tam piszą, że są problemy z nim, więc no, z tym jeszcze poczekam. Tymczasem no, strasznie mi się, lubię Switcha, po prostu lubię Switcha, za mało mam zdecydowanie czasu, żeby niego grać, więc będę się teraz nim bawił. Jeżeli macie jakiekolwiek pytanie, jeżeli coś chcecie, żebym wam pokazał na jego temat, to koniecznie dajcie znać. Będzie to w takim razie w kolejce u mnie czekało i coś na ten temat może zrobimy. Przypomnę, konsola kosztuje bardzo dużo w tej chwili, bo 2199 albo 2090, chyba 199 zł w tej wersji bez Mario Karta, tej najtańszej. I jeśli sami się zdecydujecie na jej kupno, to pamiętajcie, gry Nintendo przede wszystkim. Gry Nintendo to jest to, co ją napędza. Jest mnóstwo innych gier, jeżeli macie potrzebę pogrania w coś innego, natomiast no, gry Nintendo są mega, więc no, pozostaje mi je tylko polecić, szczególnie Zelda jest mnie całkowicie urzeczyła. Nie jest to Baldur's Gate 3, nie jest to tak dobre, ale jest to bardzo fajna gra, szczególnie, że tą konsolę możemy zabrać ze sobą wszędzie. Jak macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Dziękuję za lajki, dziękuję za suby. Dziękuję wszystkim, którzy są członkami kanału i nas wspierają finansowo. Do zobaczenia. See you.